Nie, no nie powiem, nie było źle, ja tam słowa nie powiem. No trochę się obawiałem, bo tam było, tam było gorzej, no, tam było gorzej, sędziowie tam troszeczkę w Białej Podlaskiej pomogli yy, gospodarzom, tam był ciężki mecz, pojechaliśmy bez kilku chłopaków, no było jak było tam, no mówię, trochę się obawiałem, bo nie potrafią strefą stać, a w kadecie rzadko kto stoi strefą, ciężko rozbić w tym wieku dzieciakowi, który nie ma rzutu za trzy, ale no ale myślę, że nie było najgorzej. Dzisiaj było okej, tak mówię, każdy pograł, starałem się dwoma piątkami pograć jak jak w Młodziku, bo w Młodziku tam graliśmy pasarelą, czyli dwie piątki w każdej kwarcie inna. No i tak dzisiaj się tego też trzymałem. I, no i myślę, że każdy pograł, każdy zadowolony. No, dzieci biegają, wszyscy szczęśliwi, także myślę, że jest dobrze. <laughs> Jeszcze dwa mecze, jeszcze dwa mecze przed półfinałami, bo jedziemy jeszcze do Lublina na, na mecz rewanżowy z Lublinem i do Kraśnika. Pewne miejsce, pewne, pewne wejście do półfinałów mamy, tylko zależy, czy wejdziemy z drugiego czy z trzeciego miejsca. Musimy wygrać dwa mecze wyjazdowe, żeby wyjść z drugiego, bo to jest ważne. Ważne jest, żeby później trafić na teoretycznie słabszych przeciwników w półfinałach. Tylko że mu w półfinałach będzie, to będą cztery grupy po, z tego co się orientuję, po sześć drużyn. Czyli każdy z każdym, to jest pięć meczy. Ciężko, bo to głównie będą chłopcy rok starsi. No i głównie to mówię, no my ich pamiętamy sprzed dwóch lat, bo wtedy też rocznikiem młodszym awansowałem i, i było ciężko. To ja już też byłem na turnieju w Wieliczce, trochę żeśmy pograli z tymi lepszymi drużynami w kraju i no jest, jest różnica, powiem, zwłaszcza wzrostowo i fizycznie to nas biją na głowę, naprawdę. Praktycznie no, po tym meczu to już wiem, że myśmy awansowali, Przemyśl awansował i Stalowa, czyli mimo połączenia z Lubelskim, to i tak żeśmy my awansowali z Podkarpackiego. To mi się wydaje, że dobrze ona świadczy, nie? Jakoś tą pracę, bo tam yy, w miarę wykonujemy, człowiek się stara, ale już mówię, no później się spotykając w Polsce to już będzie ciężko. Zwłaszcza mówię, że gram głównie rocznikiem młodszym, wiem, że się powtarzam, ale, ale to jest różnica. Wierzcie mi, że fizycznie to my odstajemy, naprawdę.
No właśnie.
Fizycznie odstajemy. No. Byliśmy na turnieju w Wieliczce przed sezonem, gdzie głównie to są chłopcy, gdzie były naprawdę bardzo dobre drużyny, bo była Opalenica, była Wisła Kraków, yy, czy była Gdynia. To biją nas na głowę, naprawdę. To są kilku chłopaków koło dwóch metrów w każdej drużynie i, i tu jest problem. To jest dla nas największy problem, wypchać ich spod kosza, zebrać piłkę, no ale to po to grają, żeby walczyć, no. Źle nie będzie. W rzeczywistości to jest z nimi ciężko. Tu każdy z nas pracujący grupą młodzieżową wie, jak to jest. To są chłopcy w wieku gimnazjalnym, dla mnie najgorszy wiek, no. Każdy z nich ma swoje ambicje, jakieś tam ego, każdy chce grać więcej i tak dalej, i tak dalej. No, najważniejsze to ich w miarę pogodzić. Z czym są problemy? Ja nie ukrywam, że mam tutaj czasami spore problemy, rozmowy też mam. I to poważne i różnie to czasami bywa, ale no staram się, żeby w miarę się, ja mówię, jak się będą w miarę tak szanowali jeden drugiego, w miarę lubili, to, to jest atmosfera, czasami tą atmosferą można wygrać mecz na styku, bo jak zespół jeden za drugim walczy, to ja już mówię, miałem z nimi takie mecze, że potrafiliśmy właśnie z graniem, tym, że chłopaki się w miarę lubią, potrafiliśmy wyciągnąć wynik. No i czas, czasami to decyduje, a czasami można mieć fajny zespół, a nie ma atmosfery w zespole i wszystko leży, no taka jest prawda.